Zapraszamy dziewczęta, rocz, dziewczęta rocznik dwa tysiące szósty.
Dzień dobry, jesteśmy na Stadionie Miejskim w Międzyrzeczu. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Rydzański, jestem dyrektorem Międzyrzeckiego Ośrodka Sportu i Wypoczynku. W dniu dzisiejszym przeprowadzamy kolejne zawody z cyklu Czwartki Lekkoatletyczne dla szkół podstawowych w Międzyrzeczu. W dniu dzisiejszym mamy zaplanowanych kilka konkurencji. Są to konkurencje biegowe na dystansie sześćdziesięciu metrów, dwustu, trzystu i sześciuset oraz konkurencje techniczne na, e, to znaczy skok wzwyż, skok w dal i rzut piłeczką palantową. Zawody są preludium do wielkiego święta, które niebawem rozpoczniemy w Międzyrzeczu. To są Dni Międzyrzecza, które są zaplanowane na dzień trzydziestego pierwszego maja i pierwszego czerwca. I mam nadzieję, że dzieci w dniu dzisiejszym będą fantastycznie się bawić, ponieważ jest pogoda fantastyczna, która będzie sprzyjała osiąganiu fajnych, fantastycznych rezultatów sportowych. Z całego, całego serca życzymy wszystkim zawodnikom i zawodniczkom. Wystartowały. Trąbka na bieżni. Wydaje mi się, że wygrała zawodniczka na torze drugim. Palantową. Sędzia główny dzisiejszych zawodów ustala kolejność rywalizacji chłopców na dystansie sześćdziesięciu metrów. Są ustalane tory, które zostaną zajęte przez poszczególnych zawodników. I wystartowali! Tutaj prowadzi zawodnik na torze szóstym, wyraźnie, wyraźnie, z pełną przewagą wygrywa. Tym razem czterech zawodników prowadzi wyraźnie na torze pierwszym zawodnik.
Zapraszamy chłopców dwa tysiące siedem do startu na sześćdziesiąt metrów.
Z uwagi na to, że jest dodatkowy zawodnik. I mamy szóstkę rywalizujących chłopaków, sześćdziesiąt metrów.
trzysta metrów. Najpierw dziewczęta, odpowiednio tysiąc osiem, dwa tysiące siedem i dwa tysiące sześć i następnie chłopcy.
I teraz komunikat organizacyjny. Chłopcy, dziewczęta, które są zgłoszone do skoku. Skoku. Tam taką książką. A jedu gdzieś w pobliżu, to proszę, aby niezwłocznie udać się do strefy. I ta rywalizacja jest aktualnie przeprowadzana. I mamy rozpoczętą rywalizację na dystansie tysiąca metrów. Za chwileczkę chłopaki pokonają pierwsze dwieście metrów i zostaną im dwa pełne okrążenia naszego stadionu. I spokojnie, spokojnie trzeba rozłożyć umiejętnie siły, żeby nie przeszarżować na pierwszych metrach. To wygląda niż w poprzednich cyklach. Ale wielkie brawa dla wszystkich. Świetna rywalizacja i chłopaki pokazują wielką klasę sportową. Wielkie brawa. Brawa dla zawodników poprzednich. Pierwszej szansy następnej na mecie i